Witam, witam. Po założeniu nowego rozrusznika Romet kręcił we właściwym kierunku. Wszystko było ok. Natomiast było można odczuć troszeczkę słabszą kompresję na silniku. I tak zastanawiałem się dlaczego. I wydaje mi się, że może mieć to coś wspólnego z tym, jak wygląda głowica, jak wyglądają zawory. I też może mieć coś wspólnego z tym, ta słabsza kompresja, jak wygląda tłok. Tak wygląda tłok. Nie wiem, jak to jest możliwe, żeby dokonać czegoś takiego. To jest nierealne dla mnie. Osoba, od której, taki chłopaczek, od którego kupiłem ten motocykl, powiedział, że no jechał, jechał i mu stanął. No przypadłość wieku, może był młody, ale zatrzymał się motocykl i chyba to mogło być powodem. Ale jak to jest możliwe, żeby tłok doprowadzić do takiego stanu? To jest dla mnie zagadka. Jak macie jakiś pomysł, to słucham o jakiejś podpowiedzi w komentarzach. Dzięki.